Dzień dobry, moi drodzy, czwartek, co oznacza oczywiście kolejne nagrody za Division Rivals Liga Druga. Nagrody naturalnie ulepszone, udało mi się wbić dwanaście zwycięstw. Wczoraj nie było nawet dużo problemów, troszkę się denerwowałem, ale klasyka, jeśli chodzi o tę grę. A już jutro startuje nowy event pod tytułem Track Stars. Niestety nie mam zielonego pojęcia, na czym polega ten event. Jest to prawdopodobnie kolejny event typu event, żeby był event, no ale będą nowe karty, więc czemu nie? Oczywiście dzisiaj nagroda za Division Rivals. Mam nadzieję, że wleci karta, która wzmocni nam skład i zagramy oczywiście trochę meczów w kwalifikacjach, bo już jutro leci fut Champions, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. Filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Kochani Państwo, zanim przejdziemy do paczuszek, to pora na kolejny kuponik z Betcliciem, ponieważ niestety jest przerwa na prezentację, ale możemy mieć z tego jakieś korzyści, na przykład stawiając sobie jakiś cheeky kuponik. Ostatnio mam taką pasę z kuponami, że zawsze jedno zdarzenie mi tylko nie wchodzi, więc mam nadzieję, że dzisiaj ta pasa zostanie zakończona i wygramy pieniądze. Więc moi kochani Państwo, oczywiście oferta dla osób pełnoletnich, jeśli jeszcze nie macie Betclica, chcielibyście zagrać i spróbować swoich sił, to link macie w opisie i w komentarzu. Przy rejestracji możecie użyć kodu ALVIN i przy okazji przypomnę, że ciągle trwa oferta bez podatku na Betclicu, a teraz przejdźmy do mojego kuponu. Więc moi drodzy, na sam początek zaczniemy sobie od meczu Grecji z Anglią. Osobiście uznałem, że postawię na Anglię, ponieważ ostatnio przegrali z Grecją. Jest nowy trener, wydaje mi się, że będzie efekt nowej miotły. Kurs jeden osiemdziesiąt siedem, no grają na wyjeździe, ale myślę, że Anglia powinna wycisnąć to zwycięstwo. Następnie w meczu Macedonii Północnej z Łotwą lecimy z czystą Macedonią Północną po kursie jeden czterdzieści trzy. Później Włochy z podpórką w meczu z Belgią. Ciężki mecz, ale myślę, że są w stanie ugrać remis. Następnie w meczu Portugalii z Polską, czyli tak zwana wisienka na torcie dzisiaj. E, powyżej pół bramek Polski. No mam nadzieję, że chociaż jedną bramkę strzelą. Wiem, że grają na wyjeździe, ale no patriotycznie, nie będę ukrywał. No i następnie czysta Hiszpania w meczu z Danią po kursie jeden siedemdziesiąt sześć, a na sam koniec Chorwacja z podpórką po kursie jeden trzydzieści jeden w meczu ze Szkocją. Łączny kurs siedemnaście dwadzieścia dziewięć, więc oby już dzisiaj nic nam nie popsuło kuponu. Więc to jest, moi drodzy, mój kupon. Pamiętajcie, to są tylko wyłącznie moje przewidywania, nie musicie się nimi absolutnie kierować, a jeśli stawiacie, to stawiajcie z głową, żeby nie przesadzać. Także przypomnę jeszcze raz, że link do pobrania aplikacji Betclica macie w opisie, w komentarzu, gdzie również możecie skorzystać z kodu ALVIN przy rejestracji. Niech będzie zielono i niech Polska najlepiej wygra. I przejdźmy do paczek. A my, proszę Państwa, przechodzimy do nagród za Division Rivals. I tak jak mówiłem wcześniej, Liga Druga, na szczęście udało się zostać w lidze drugiej. W sensie parę razy spadłem, ale udało się wrócić, więc to jest najważniejsze. Eee, no i takie będą oczywiście paczuszki, czterdzieści razy siedemdziesiąt pięć plus, trzydzieści razy siedemdziesiąt pięć plus, dwie mega paczki, paczka z informem, pięćdziesiąt tysięcy monet oraz oczywiście dwa wymienne piki, więc do tych pików zaczynamy. Eee, no i co, no jakiś Centurionik, najlepiej no w sumie ikona Centurion, nie będę ukrywał. Zobaczmy, czy będzie dużo duplikatów, nie ma żadnego. Dembele chyba już nie kosztuje tyle co zawsze. No wezmę, bo tak czy inaczej byłby najdroższy chyba z tych wszystkich. Dembele czy coś jeszcze w ogóle kosztuje na tym rynku zapewne, no nie no, takie dwadzieścia tysięcy dostanę za niego. To akurat spoko, tutaj zarobiłem pieniądze, bardzo fajnie. A drugim zawodnikiem będzie jeden duplikat, może jakiś Centurion, no <laughs> ale jest Neymar, ale no wymienny chociaż. On kosztuje mniej niż Dembele, to jest wow. Chyba go po prostu zostawię na liście transferowej, bo no po prostu aż szkoda tak tanio go sprzedawać. Dobra, no to moi drodzy, oczywiście liczymy na jakąś przyjemną paczuszkę, bo tych paczek będzie dużo. Najpierw mam paczkę z informem. Aktualnie najlepszym informem jest Bellingham, więc taki Jude byłby świetnym trafem, to nie będzie Jude Bellingham, nie ma nawet walkoutu, środkowy obrońca z Anglii, z Championship, no nie mam zielonego pojęcia, kto to będzie niestety, przykro mi. Zawodnik Millwall, Tanganga, ej, on grał kiedyś chyba w United, nie? To co, najpierw dwie mega paczki, moi drodzy. Nie ma niestety gwarantowanego ratingu, ale może jest walkout wymienny napastniczka z Polski, Ewa Pajor. Czy będzie podwójny walkout? B? Nie, nie będzie. Kurczę, myślałem, że się podświetliły te linie. Może być Ewa Pajor, no wymienny walkout jak najbardziej. W sensie raczej nie będę sprzedawał, bo aktualnie te karty osiem siedem no nic nie kosztują, ale spoko, spoko traf, jeszcze jest maestro. Także przyjemnie, dosyć sporo walkoutów dzisiaj leci. Dobry prognostyk przed tymi paczkami. Ostatnia mega paczka przed nami, nie będzie znowu Centuriona. I nie będzie walkoutu, kurczę pieczony. Prawy pomocnik z Francji to będzie Coman, to będzie Kingsley Coman, albo też Olise w sumie to może być.
Dobrze!
Niestety paczka bez historii, ale są stroje Juventusu. No to proszę Państwa, dwie ostatnie paczki przed nami. Najpierw, najpierw wymienna, miejmy to wymienną z głowy, czy będzie wymienny Centurion, będzie Inform Bellingham? <laughs> Bym prosił prawe skrzydło z Argentyny, o mój Boże. To nie będzie Messi, ale to będzie Di Maria w sumie, to będzie Di Maria, podwójny walkout swoją drogą. Także Angel Di Maria, a razem z nim Reiten. No dobra, no podwójny wymienny walkout, jak najbardziej jestem w stanie to przyjąć. No a Di Maria ma całkiem, znaczy miałby dobre staty, gdyby miał więcej tempa, to na pewno, ale karta całkiem przyjemna. Oczywiście miło go wspominam po tym, jak jeszcze grał w Juventusie. Di Maria niestety nic nie kosztuje, ale zostawię. Może pod jakąś ewolucję wleci. No oprócz tego paczka taka całkiem, no nie najgorsza, nie najgorsza. To moi drodzy, wymienne paczki za nami, przed nami ostatnia paczka niewymienna, czterdzieści razy siedemdziesiąt pięć plus. Zobaczmy, czy skończymy na Centurionie wreszcie. Nie skończymy na Centurionie, ale mamy walkout, co jest dużym plusem. Napastniczka po raz kolejny, znowu Ewa Pajor, a może tym razem Ewa Pajor przyniesie nam podwójny walkout? Nie przyniesie nam podwójnego walkoutu, niestety, moi drodzy. No ale dobra, mamy panią Ewę Pajor, która będzie dobrym foderem pod przyszłe S B C, bo niedługo się resetuje paczka z ikoną, także na pewno będziemy mieli karty pod to. Grealish, Ake, no niestety dupy ta paczka nie urwała. Powiem wam pewną ciekawostkę, aktualnie w sklepie jest dziewiętnaście paczek promocyjnych. Listopad. dziewiętnaście paczek promocyjnych, to jest... Co to jest? Jest listopad, jest czternasty listopad. Oni ich tak odkleiło w tej Kanadzie, że to jest przerażające dla mnie, serio. dziewiętnaście paczek promocyjnych w listopadzie. Niestety nie wyszła żadna nowa ewolucja. Nadal mój Kenan Yildiz musi czekać na jakąś nową ewolucję, bo niestety nic nowego nie ma, e, więc możemy sobie zagrać kwalifikacje do fut Champions, bo oczywiście punkty mamy nazbierane. E, no i co, no ekipa będzie taka. Aktualnie zamiast Yildizem gram Hernandezem, bo nie ukrywam, Hernandez jest ciutkę lepszy, a na tego Kenana jeszcze trochę poczekam, aż jakaś ewolucja wpadnie, no bo jest szansa, żeby tutaj coś fajnego zrobić z tą kartą, no ale no brakuje ewolucji, niestety, więc taka jest ekipka, moi drodzy. Na razie mam na koncie pół miliona, aczkolwiek nie wiem, co z tym zrobić, bo ostatnio co kupuję, to tracę, więc prawdopodobnie na razie te monety zostawię na paczkę z ikoną, która się zresetuje już całkiem niedługo, a my możemy lecieć chyba z kolejnym meczem, proszę państwa. To moi kochani, pierwszy meczyk przed nami w kwalifikacjach do fut Champions, więc fajnie byłoby oczywiście wygrać trzy mecze, mieć to wszystko z głowy. Thibaut, Saliba, Rudiger, Alaba Llorente, o kurcze, Owen, Thuram, Brolin. Mocna ekipa, jak na pierwszy mecz w kwalifikacjach. No okej, nikt nie mówił, że to będzie łatwa przeprawa, prawda? Więc dajcie mi znać w komentarzu, czy w ogóle jeszcze gracie w tę grę, bo widzę, co przeglądam jakiegoś Twittera czy coś, to widzę, że ludzie po prostu piszą, że to jest najszybciej, kiedy odeszli od tej gry. I nie dziwi mnie to, bo wczoraj grając w Division Rivals zrobiłem parę nieciekawych rzeczy grając w tę grę, więc nie dziwię się, bo naprawdę gameplay to jest nieprawdopodobne, ale dwudziestka piątka ma gorszy gameplay niż dwudziestka czwórka, a dla mnie dwudziestka czwórka była takim gównem, że to jest hit, ale dwudziestka piątka jest jeszcze gorsza, więc naprawdę chapeau bas dla E A Sports, <laughs> że udało mi się zrobić jeszcze gorszy gameplay niż dwudziestce czwórce, bo nie wiedziałem, że to jest w ogóle możliwe, a jednak Marek Hamsik, Hamsik, przepraszam, zablokowany. Ja osobiście, moi drodzy, nieironicznie czekam na spalony. Osobiście czekam na premierę U F L-a, bo aktualnie U F L ma jeszcze lepszą sytuację niż rok temu, bo gdyby wydali grę rok temu, to nie wiadomo, jakby się to potoczyło, a teraz serio, tyle ludzi odeszło od tej dwudziestki piątki, że aktualnie U F L ma naprawdę zajebistą sytuację, że mogą po prostu wejść z nową grą na rynek i dużo ludzi może sprawdzić, bo mają dość dwudziestki piątki. Także osobiście uważam, że U F L ma naprawdę sporą szansę, żeby coś yy, namieszać na tym ry- rynku gier piłkarskich. No chyba że ich gameplay będzie gorszy niż dwudziestka piątka, w co mam nadzieję, że tak się nie wydarzy, ale no wszystko, wszystko jest możliwe, więc czekam, aż U F L zostanie wydany, proszę państwa, bo naprawdę ta dwudziestka piątka, no przesadzają. No widzicie sami, ile jest paczek promocyjnych w sklepie, widzicie, jak wygląda gameplay, ile jest błędów, no dramat. Nie, nie naprawdę się nie dziwię, że tyle ludzi już od, odeszło od tej gry, bo no E A ma w dupie graczy, no przykro mi, <laughs> taka, taka jest prawda. Niestety taka jest prawda, że E A ma w dupie graczy, bo gdyby nie miało, to by coś zrobili, żeby zostali przy tej grze, a tak to ładują do sklepu dwadzieścia paczek promocyjnych, no i co, no i... I tyle, bawcie się. Rush tak samo, świetny tryb, miał naprawdę spory potencjał, ale no już nikt to nie gra tak naprawdę, no nie oszukujmy się, nikt to już nie gra. Głównie dlatego, że jak się od-, odpala grę, to ma się połowę drużyny awków. W najlepszej okazji, bo tak naprawdę w większości meczów to cała drużyna jest awkami. Więc niestety, moi drodzy, niestety, ale musimy czekać aktualnie na U F L, mieć nadzieję, że cokolwiek zrobią, bo naprawdę no nie jest dobrze z tą dwudziestką piątką. Tak jak ostatnio dwudziestka czwórka miała swoją, jakby, że tak powiem, naturalną śmierć po toty, to dwudziestka piątka zaczyna umierać już przed toty. Nieźle im to poszło w tej Kanadzie, tymczasem chyba nie spalił Hernandez, to musi być tapin.
Boom.
Puh, jeden zero. Korea. John Barnes, spójrzmy. Podanko do Korei, przyjęcie.
Boom, bam,
Ale świetny, o kurczę, ej, dobra. To zejście Korei, cudowne. Chciałem tak zrobić, ale bałem się, że właśnie coś, coś dziwnego zrobi ten Korea, ale tutaj no profeska, po prostu profeska tego zawodnika. Mamy dwa zero. I chyba będzie zaraz trzy zero. Hernandez praktycznie sam, na sam, uderzenie fałszykiem. trzy zero. Mam rage quit. Byłem bardzo blisko, żeby to zepsuć, bo gdyby, gdyby ten fake shot się nie powiódł, to byłbym w dupie, <laughs> nie ukrywam, ale piękny występ z naszej strony. Mamy Pierwszego wina. Jest takie S B C jak stu zawodników w jednej paczce. Zróbmy. Po prostu sto zawodników, stu centurionów, ukończone. Mieszana paczka stu kart piłkarskich. Zobaczmy. Wiem, że to nie będzie stu złotych piłkarzy, tylko tam to będzie podzielone na srebrnych, złotych i brązowych, ale tak czy inaczej po prostu chcę spróbować, bo mieliśmy akurat foderki potem, jak otwieraliśmy e, nagrody za Rivals, więc dwadzieścia pięć kart brązowych rzadkich, trzydzieści rzadkich brązowych kart, dwadzieścia, dwadzieścia pięć zwykłych złotych oraz dwadzieścia złotych kart piłkarskich, w tym jedna gwarantowana osiemdziesiąt cztery plus. Zobaczmy, pierwsza taka paczka w tej grze. Chcemy zobaczyć oczywiście walkout, oby był, bo jak nie, to będzie bardzo źle. O mój Boże, o Jezus Maria, uuu, hu, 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 hu. To będzie chyba John Stones, prawda? osiemdziesiąt pięć. O kurczę, pieczarka, no niedobrze. <laughs> Bardzo niedobrze. No chyba nie było warto niestety. Parejo, Sorloth, Grebowal, a jakaś fajna, fajna srebrna karta, najlepiej taka Libertadores czy coś siadła. Cresswell, Fernandez, no będzie pewnie parę kart Libertadores z, z plusów. No nie najlepiej to wygląda, moi drodzy. Stones oczywiście w duplikatach. No cóż, warto było spróbować, tak? Warto było po prostu spróbować, więc jeśli robiliście taką paczkę, dajcie mi znać, co u was siadło, czy chociaż był walkout, no bo u mnie niestety no, bywało lepiej. Drugi mecz, zobaczmy co tym razem. Mike Maignan na bramce, Varane, Hierro, Rijkaard, Griezmann, Thuram, Colso, Maksymę. Co, moi drodzy państwo, po prostu powtarzamy ten sam numer z poprzedniego meczu. No i wygrywamy. Marek Hamsik, tutaj znajdujemy Hernandeza. Pyk. Ale no mógł znaleźć kontakt i się przewrócić Hernandez. Naprawdę bym za próby nikogo jeszcze nie, nie powiem co, ale mógł próbować. Po prostu. Kto próbuje, nie błądzi. Czy jakoś tak. Okej. Adama się rozpędza, ale że on jest szybciutki. Cyk. Hernandez. Ale znajdź kontakt, przewróć się, no proszę cię, Luis. Jest V A R w razie czego, możesz próbować. Kartki nie dostaniesz za symulowanie w tej grze. No i z kontra będzie tutaj, Saint-Maximin. Varane. Dobrze. No nie, gdyby Saint-Maximin mi strzelił bramkę fineską, to bym zwątpił w tę produkcję. Nie żeby pierwszy raz. Czy będzie szybka odpowiedź? Korea, uderzenie i mamy jeden do jednego. Nawet nie musiałem na zielono. To jest właśnie kunszt Korei. Olsz. Oj, mogłem na zielono, ale już tak uwierzyłem w niego. Marek Hamsik. dwa do jednego. Znowu nie musiałem na zielono. Moi zawodnicy już są tak wyszkoleni, że oni już nawet nie muszą uderzać na zielono. To jest coś pięknego. Już myślę, że gdybym grał aktualnie finały fut Champions, to chyba by to nie siadło. Nuno Tavares, absolutne objawienie Ligi Włoskiej z lewej strony. Czy będzie tutaj fajne? Mam pomysł. Marek Hamsik zablokowany. Pomysł był dobry. Myślałem, że uderzy z pierwszej nogi. Co? Z pierwszej piłki. No i klasycznie dośrodkowanie na Virgila van Dijk'a, uderzenie głową, poprzeczka, dobitka i dwa, y, trzy do jednego, dokładnie. To jest prawdopodobnie jedna z niewielu bramek Van Dijk'a, które uderzył nogą, bo wszystko, co strzelił w tym klubie, jest w dziewięćdziesięciu procentach chyba głową. <laughs> To jest właśnie też przykre w tym, w tej grze, no bo gdyby nie ten playstyle Aerial Plus, no to no nie oszukujmy się, Van Dijk nie, nie uderzałby głową tak dobrze, a z racji, że są teraz te playstyle z plusem, no to Van Dijk w przyrożnych jest, no to jest must have, to jest absolutny must have, przykro mi. I znowu John Barnes z lewej strony, Korea.
I znowu ten sam trik, prawie siadł. Dobra próba, mogłem, prób- mogłem próbować uderzyć na zielono. O, mam Rage Quit, drugi z rzędu, więc no trzy spotkania dzisiaj będą na sto procent. Ale przyjemnie, przyjemnie się aktualnie gra tu W Champions. Mam nadzieję, że zaraz nie dostanę jakiegoś e, śmiesznego matchmakingu. Więc spójrzmy, Thibaut na bramce, Van Dijk, Saliba, Beckham, Essien. Boże, jaki jest jakiś skład w ogóle, co jest? Dobra, tutaj chyba Rage Quitu za szybkiego nie będzie, więc trzeba będzie zrobić tak zwane lekkie pochylenie. Okej, Adama Traore ma tutaj dużo miejsca. Pyk, pyk, Korea.
Otóż nie.
Jak on to wyjął? To może teraz ten rożny, może wreszcie mi siądzie. Dośrodkowanie Virgil van Dijk i jeden do zera. No wreszcie Virgil, brawo. A i ładnie to zrobił Traore i nie będzie bramki, nie. A, a no kur... No co za gów... Jezus Maria, nie. Nie, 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 to nie, nie, to jest, nie wiem, no brakuje mi słów, autentycznie brakuje mi słów. Ja, dajcie mi tego U F L-a, proszę U F L, zróbcie grę, która nie jest gównem, proszę was, zróbcie to, niech to będzie grywalna gra, w której nie będę się wkurzał na wszystko, bo to jest, to jest apogeum wszystkiego, naprawdę, nie, nie da się, nie da się poważnie spojrzeć na tę grę, no nie da się poważnie na tę grę spojrzeć, nie, możliwe, że troszkę się odpaliłem. Przepraszam za to, ale kumulują się jeszcze we mnie nerwy z, ze wczoraj, kiedy grałem w Rivals. I no nie będę ukrywał, troszkę jestem nabuzowany negatywnymi emocjami. W statystykach o sześć do jednego w strzałach. Oczywiście pamiętamy, jak jeden z tych strzałów wyglądał. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale czasami jak są powtórki, z prawej strony miga takie światełko. O co z tym światełkiem chodzi? I kończy się, kończy się powtórka i tego światełka nie ma. Naprawdę, to jest tyle rzeczy niedopracowanych w tej, w tej grze, że to jest hit. Ja naprawdę czasami odnoszę wrażenie, że oni wypuścili tę grę, wcześniej w ogóle nie, nie, nie testując. I teraz znowu, znowu będzie światełko. Czemu to światełko jest? O co tu chodzi? Futre. Brolin, o matko, zostałem porobiony tak, że aż, aż mi trochę przykro, ale tutaj było akurat dużo skilla ze strony naszego oponenta, więc nawet nie jestem jakoś zły, ładnie to zrobił. Lepsza taka stracona bramka niż to, co było za pierwszym razem. Chyba nie spalił. Niestety, Gowu, oj, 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 o mój Boże, o matko. No ten Brolin wszedł na to boisko i zaczął mnie tutaj, no tak trochę dewastować, powiem szczerze. Mam nadzieję, że po tych sytuacjach mój dolar na tym odcinku nie będzie żółty, bo nie ukrywam, trochę tutaj jestem niszczony, <laughs> niestety. To może jeszcze jedna bramka dla widzów. Na sam koniec, na otarcie łez. Kenan. Próbowałem. Przegrywam ten mecz w sumie do zasłużenia, bo jednak no mimo wszystko ta pierwsza bramka była debilna, ale potem gość zaczął grać naprawdę dobrze, więc jakoś nie mam, nie mam zastrzeżeń do tego meczu, ale muszę zobaczyć powtórkę tego, tego co się stało w tej, z tą bramką, bo to jest dla mnie najgorsza bramka, jaką straciłem w tej grze, zdecydowanie. Zobaczmy tę piękną powtórkę. Adama Traore wchodzi. Uderzenie, które broni Alisson, piłka się odbija od Traore. No i co tutaj się stanie? Czy piłkę dobije ten zawodnik? Nie pamiętam, to chyba Joe Cole. Co zrobi Joe Cole?
Dobitka. A Alisson zamiast łapać piłkę, wsadza ją do swojej bramki. Kurtyna, proszę Państwa. Dziękuję bardzo za oglądanie. Nie wiem już, co mówić na temat tej gry. Szkoda mi słów. Mam nadzieję, że mimo wszystko jutro się zakwalifikujemy do FUT Champions, bo jak takie rzeczy będą się działy, to może być różnie, ale oby to był taki jednorazowy przypadek. Także dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.